Program oglądają Państwo dzięki firmie Redbi, oferującej najlepszy internet światłowodowy dla biznesu.
Pomnik był oddany do użytku w dwa tysiące czternastym roku i wygląda na to, że powoli wymaga jakiejś konserwacji. Część tych zniszczeń jest spowodowana warunkami atmosferycznymi, ale część niestety też i zniszczeń takich ludzkich. No, ktoś tam odłamał w koronie króla jeden z elementów. Natomiast są też i spękania na tym postumencie, na którym stoją te, te figury. Wystąpiliśmy do wykonawcy tego pomnika z prośbą o oszacowanie kosztów jego renowacji. Jesteśmy umówieni, że w lipcu pan, który wykonywał ten pomnik, przyjedzie tu na wizję jeszcze lokalną i prawdopodobnie, jeżeli mu tam terminy pozwolą, to we wrześniu mógłby przystąpić do jego konserwacji. Nie, nie, to na pewno nie. Nie widać tam niczego takiego, że grozi zawaleniem. Jest po prostu czas na to, żeby go porządnie zakonserwować. No tak to się stało, że tutaj przez warunki atmosferyczne on niestety dosyć mocno ucierpiał. Tam widać też wystające zbrojenie, ale to wszystko jest jeszcze na tyle w takim stanie, że na pewno katastrofą nie grozi. Natomiast no, wymaga, wymaga konserwacji.